Witajcie moi kochani. <laughs> Na samym początku chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za te wszystkie życzenia powrotu do zdrowia i wiecie co, i chyba zadziałało, bo czuję się znacznie lepiej. Właściwie już jestem pewna, że jutro będę w pełni sił, um, więc bardzo, bardzo dziękuję. Kochani, um, jedna informacja, która na pewno Was ucieszy. Na tą chwilę wyszłam z programu partnera na YouTubie, więc będziecie mogli się cieszyć czytaniami bez reklam. No niestety konto wspierających również przestało istnieć na tą chwilę. Ja muszę sobie parę rzeczy wy, wyjaśnić jeszcze z YouTube'em, ale póki co zostanie tak jak jest, czyli nie będzie reklam i nie będzie żadnych tam datków na moje konto, więc te wszystkie czytania, które teraz robię, będą całkowicie gratisowe dla Was. Ja na tym nic nie zarabiam, więc daję Wam tylko to, co mogę. <laughs> A jedynie co, to może właśnie jakieś tam datki z Waszej strony, czy to za czytania prywatne, bądź też, um, nie wiem, od czasu do czasu jakiegoś grosika, ale na tą chwilę mówię, ja się nie proszę, bo e, właściwie nie potrzebuję, ale jeśli ktoś z Was będzie chciał wymienić jakąś energię, to um, są takie możliwości. Kochani moi, dzisiaj się zajmiemy Tobą. Dzisiaj nie będziemy już patrzeć w żadne miłości, I love you i tak dalej. Zobaczymy, co jest ważne dla Ciebie, ok? Jak się coś pokaże w temacie miłości, no to to weźmiemy, no bo nie ma innego wyjścia, bo tak uniwersum chce. Ale póki co zobaczymy sobie, popatrzymy na Ciebie, ok? Dobrze, kochani. To ruszamy. Mam piękne nowe karty od Julii Aurelii. To jest taka bardzo piękna tarocistka, która pochodzi z Polski, mieszka w, w Anglii czy w Wielkiej Brytanii i stworzyła bardzo piękne karty. To są karty bardzo żeńskie, więc jeśli panowie oglądają moje czytania, to tylko muszą sobie e, odwrócić to. Jeśli jesteś na przykład mężczyzn, mężczyzną, a czujesz się w e, żeńskiej energii, to jesteś również tutaj bardzo mile widziany. Ok, kochani, to zaczynamy. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne i czyste przekazy.
Co jest teraz? W jakiej energii jesteś teraz? Co uniwersum chce Ci przekazać? No, karty jeszcze nowiutkie, jeszcze śliskie. Musimy je wyrobić. Dziewczyny i chłopaki. <laughs> Ale bardzo dobra jakość. Oj, mamy dziesiątkę buław, a karta to mówi, że jesteś przeciążona, zmęczona, że masz bardzo dużo ciężarów do dźwigania na tą chwilę. To jest karta tego, że się bierze czegoś na ramiona więcej, jak można udźwignąć. Aczkolwiek na pewno znacie to powiedzenie, Pan Bóg nie daje więcej krzyżyków, ile możesz unieść. No, hmm, chciał, nie chciał, mamy króla buław. Więc Twoja sytuacja może być oczywiście spowodowana mężczyzną w Twoim życiu. Król buław to jest praktycznie facet pewny siebie. To może być oczywiście Twój ojciec, to może być Twój mąż, to może być Twój szef, który może daje Ci za dużo obowiązków, który mm, może powoduje takie obciążenie emocjonalne, kiedy Ty już naprawdę nie masz siły, aby to już jakoś udźwignąć. W każdym razie jest to facet, na którego wszyscy zwracają uwagę. To jest facet z charyzmą, to jest wysportowany gościu, który lubi być w centrum zainteresowania, który lubi towarzystwo, który lubi podróże, który po prostu ma bardzo dużo energii, bardzo dużo ognia. To może być ktoś spod znaku ognia, ale nie musi, tu chodzi o energię. Zobaczmy, co jeszcze jest ważne w tej sytuacji, w której się teraz znajdujesz. Wiesz co, tu mogłaś sobie ułożyć jakąś iluzję, jeśli chodzi o tego króla buław. I na tą chwilę cierpisz, bo się okazało, że on no niestety nie jest tak wspaniałym człowiekiem, jakim ty sobie go widziałaś.
Może był czas, że kiedy dobrze się czułaś w jego otoczeniu, w jego towarzystwie, kiedy będąc przy nim blisko, czułaś się naprawdę tak chroniona, tak dobrze, tak w jego ramionach czułaś się bardzo bezpiecznie. Jednakże z pewnym czasem mogłaś odnosić wrażenie, że może weszłaś w jakąś iluzję tutaj, w tym, z tym królem buław. Że ten człowiek niekoniecznie <laughs> może mieć uczucia do ciebie. Może chodziło tylko o tą jedną rzecz, no bo to jest facet pełen ognia. Jeśli to jest na przykład twój szef, może tylko był miły i kochany, bo chciał, żebyś mu, nie wiem, coraz więcej pracowała, więcej z siebie dawała. I po prostu możesz się czuć na tą chwilę niekochana, a wręcz niechciana, może oszukana. I kolejna karta mówi o tym, że rzeczywiście mogłaś się, że tak powiem, wkręcić w tą historię, kiedy, nie wiem, może nawet historia jak bratnie dusze, że, bo ty czułaś bardzo, um, bardzo to połączenie między wami. I teraz te karty mówią, czy to nie była iluzja, czy to rzeczywiście, bądź ze sobą szczera. Ja wiem, że ciężkie czytanie już będzie. Bądź ze sobą szczera, czy tam naprawdę były uczucia, czy ty sobie nie zbudowałaś jakiegoś domu z piasku, czy ten mężczyzna dawał ci jakieś nadzieje, czy ten mężczyzna okazywał ci uczucia, czy to było tylko wykorzystanie ciebie do swoich celów. Te karty nawet nie chcą już mi być na stole. Dobra. Jaka energia z góry działa teraz w twoim życiu? Jaka energia z góry działa na tą chwilę w twoim życiu? Jaka energia z góry działa na tą chwilę w twoim życiu? Och, ci na górze lekko przesadzają. Albo to są te nowe karty, ale zrobimy po... jeszcze raz. Skoncentrujmy się. No już lepiej. Dobra.
Mamy dziewięć buław. <laughs> Mamy osiem mieczy. Mamy trzy, bu-, trójkę buław. Mamy pięć monet. Boże, jak te karty współgrają ze sobą. Mamy króla kielichów i mamy trzy monety. Wiesz co, kochanie, z dziewiątką buław to jest takie, takie jakby zaprzestanie walki, bo tak naprawdę z, y, z ósemką mieczy to to jest taka walka z wiatrakami. Ty i tak nie widzisz wyjścia z tej sytuacji. Ym, I w sumie jesteś smutna jak na tej karcie, ponieważ miałaś wizję, miałaś jakieś tęsknoty, chciałaś żyć tymi swoimi tęsknotami i bardzo mocno się tego trzymałaś. Mogło być tak, że w tej twojej sytuacji, chcąc mieć tego króla kielichów, tego mężczyznę, który da ci dużo uczucia, który się tobą zaopiekuje, który odwzajemni twoje uczucia, yy, praktycznie byłaś, znajdujesz się teraz w takiej energii braku, czyli praktycznie to, co mam, to jest za mało, czyli ta moja miłość. Może zostałaś sama z tą swoją miłością na tą chwilę i czujesz ogromny smutek, czujesz rozczarowanie. Ale ponieważ ta energia działa z góry, to ty w tej chwili właśnie dokonujesz tego rozeznania. Dzięki uniwersum dokonujesz tego rozeznania, nieważne jak ono jest bolesne na tą chwilę, to ty sobie zdajesz sprawę, że praktycznie goniłaś do Fata Morgany. Ja wiem, że nie każdy będzie tu rezonował i szczerze mówiąc życzę, aby nikt tutaj nie poszedł w rezonans, aby to czytanie nie było dla nikogo, aby nikt się nie definiował z tym czytaniem. Ale taki przekaz muszę teraz zrobić. Liczyłam na coś innego, wyszło kompletnie coś innego. Ale to musi do kogoś trafić. I tutaj uniwersum właśnie mówi, że w tej chwili reflektujesz, że oni ci pokazali tą lekcję i również dają ci rozeznanie, co było fikcją, a co jest prawdą.
Co niesie ta sytuacja ze sobą? Po co miałaś to przeżyć, czy po co to przeżywasz? Co niesie ta sytuacja ze sobą? Patrzcie, mamy kartę iluzji. To jest... Ta sytuacja miała Ci pokazać, że te krótkie momenty takie szczęśliwe, które, które rozpłonęły i szybko gasły, to była tylko iluzja. To były tylko te momenty. Tam nie było nic głębszego. I dokładnie ta sytuacja miała Ci to pokazać. A co było przedtem, zanim doszłaś do tego wszystkiego? As monet, gwiazda, dwójka monet i siedem kielichów. Słuchajcie, mamy tu tyle kart iluzji, że to jest aż... Huh, dobra. Z asem monet miałaś ogromną wizję, liczyłaś na szansę, że twoje marzenia z gwiazdą się spełnią, że to wszystko jest zesłane ci od Boga, od uniwersum. I tutaj była z dwójką monet, to jest zawsze karta wyważania, żonglowania. I tak naprawdę wcześniej to ty również już wcześniej, pomimo tego, że liczyłaś, że, że to jest twoja szansa, że to jest spełnienie marzeń, ale mimo wszystko wcześniej się zastanawiałaś, czy to jest iluzja, czy to jest twoja wizja. Czyli tutaj praktycznie było cały czas wyważane serce i rozum. Serce mówiło, mam wizję, chcę spełnienia tych marzeń, a rozum mówił, kochana, weź się zastanów, bo może ty sobie jakąś bajkę wkręcasz. I tak to było w przeszłości, zanim doszłaś do tego rozeznania, które wcześniej przeczytałam. Twoje marzenia bądź obawy w tej sytuacji. Za dużo, kochani. Twoje marzenia bądź obawy. Mamy rycerza mieczy. No widać, że właśnie twoim marzeniem było, że ten rycerz na tym białym rumaku podąży w twoją stronę.
Że zobaczy w tobie to największe piękno, bo tak naprawdę to ty jesteś piękna jako cesarzowa, spalasz wszystkie królowe w sobie, jesteś płodną osobą, która potrafi wszystko dać, ponieważ wszystko ma. Ona jest spełniona, ona jest dobrą matką, potrafi być wspaniałą żoną, ognistą kochanką. I tak chciałaś, żeby on cię widział. Twoje lęki. Hmm. Słuchajcie, mamy dużo arkan wielkich. Twoje lęki. Że właśnie ten rycerz nie okaże się tym królem, który da ci tą stabilność, który będzie przy tobie, przy którym będziesz mogła się czuć bezpiecznie. I dokładnie to rozważasz, czy rozważałaś. I wyważyłaś, poszłaś z sobą przed sąd i wyważyłaś swoje serce i rozum. I przez to rozeznanie stwierdziłaś, że jest czas, aby zacząć coś nowego. Z kartą Księżyca jeszcze jesteś pełna obaw, ale mimo wszystko przyglądasz się swoim cieniom, przyglądasz się właśnie może swojej naiwności. Tu słyszę dużą, dużo, bardzo, zresztą widzę, bardzo wielkimi literami napisaną, napisane słowo naiwność. Ale pamiętajcie, że energia rozpoznana słabnie, więc w momencie, kiedy ty dostrzeżesz swoją naiwność, swoją łatwowierność, swoje dobre serce, czasami za dobre serce, to w tym momencie osłabiasz tą energię, czyli przestajesz być już tak naiwna, jaką byłaś. Ale mimo wszystko pozostajesz sobie wierna swoim uczuciom i swoim tęsknotom. Co przyniesie przyszłość dla ciebie? Co przyniesie przyszłość? Królową mieczy. Pięknie, bo dokładnie to, o czym mówiłam, że wyważasz serce i umysł. Czyli be- będziesz się trzymać swojej prawdy, już nie pozwolisz się zranić, ponieważ e, tutaj uczucia i umysł są wyważone.
Że opuścisz, czy będziesz opuszczać sytuacje, y, które nie służą Ci już więcej i ruszysz do nowych portów. I jeśli to zrobisz, czeka Cię ogromne szczęście, czeka Cię jackpot. Mamy dziesięć monet, to znaczy, że będzie pełna stabilizacja. To może być stabilizacja rodzinna w związku, to może być <clears throat> stabilizacja finansowa. Bo pamiętajcie, kochani, <coughs> przepraszam bardzo. Pamiętajcie, kochani, że jeżeli jesteście w energii braku emocjonalnej, kiedy cierpicie, to automatycznie yy, zabieracie energię z obfitości, czyli finansowo również zacznie Wam się walić. I jeśli opuścisz tą ciężką sytuację, bo weszłaś w swoją mądrość, mądrość serca i umysłu, wtedy zacznie się pięknie układać, zaczniesz dochodzić do pełnej stabilizacji, czy to emocjonalnej, czy też finansowej. Z kartą Rydwanu ruszysz mocno do przodu, zacznie się ruch w Twoim życiu. Wow! I wtedy pojawi się król mieczy, czyli będziemy mieć power couple. Dokładnie ten król mieczy będzie na wysokości Twoich oczu. On da Ci to, czego Ty potrzebujesz, bo on również jest prawdomówny, on ma wyważone serce i umysł, aczkolwiek tych uczuć nie zawsze pokazuje, ja go nazywam takim zimnym królem, ale nie każdy musi chodzić za Tobą dwadzieścia cztery godziny na dobę i Ci mówić: mój kwiatuszku, moje słoneczko, jak bardzo ja Cię kocham, a wiesz, a tęskniłem po pięciu minutach, a serduszka, może kawusie, bo szczerze mówiąc, ta, tyle słodyczy to naprawdę może zmulić i, i człowiek wymiotuje, e, ale, ale Ty się będziesz czuła przy nim bezpieczna. Co uniwersum powie do tej Twojej przyszłości? To jesteś Ty. <laughs> O Boże, to pięknie. Słuchajcie, Ty będziesz w swojej intuicji, Ty będziesz tą piękną, subtelną kobietą. Na Ciebie czeka słodycz w życiu, bo misiu, zarówno e, bratnia dusza, jak też bardzo męska energia, która chce Twojej słodyczy i która daje Tobie słodycz. I będą spotkania, będzie życie towarzyskie znowu, bo ja podejrzewam, że w tym, w tej pierwszej energii, w której Ty się znajdowałaś, to nie masz ochoty za wielkiej na wychodzenie, na spotykanie się, na, na, na radość życia. Tym bardziej, że teraz ja to odbieram, że na tą chwilę jesteś w procesie transformacji, kiedy przyglądasz się swoim uczuciom, kiedy przyglądasz się swoim iluzjom, kiedy przyglądasz się swoim y, błędom, które popełniłaś, aczkolwiek muszę powiedzieć, to ja bym tego nie nazwała błędami, jak właśnie doświadczeniem. Ty musiałaś tego doświadczyć, aby właśnie przejść tą transformację, aby przejrzeć na oczy i stanąć właśnie jak cesarzowa i powiedzieć: już teraz wiem, czego chcę. Już teraz wiem, jakich błędów nigdy więcej nie popełnię. I dokładnie o to w tym chodzi wszystkim. Kochani, my się rodzimy na planecie Ziemia, która jest planetą nauki. My tu przychodzimy naprawdę tylko po to, aby się uczyć, aby nasza dusza się rozwijała, robiła się czysta, piękniejsza. Dlatego nikt tutaj nie przeżywa tego życia e, naprawdę jak, e, nie wiem, e, tak pięknie jak na wesołym miasteczku, tylko każdy z nas ma swoje wzloty i swoje upadki, ma swoje szczęścia, małe szczęścia i małe cierpienia, ma swoje wielkie tragedie, jak również i wielkie szczęście. I te wszystkie doświadczenia powodują to, kochani, że nasza dusza staje się za każdym razem mądrzejsza, bardziej szlachetna. I po to przyszliśmy na tą ziemię. Więc czegokolwiek nie doświadczamy tutaj, na tej planecie, to jest wszystko nauka. Wszystko ma służyć do rozwoju naszej duszy. Więc jeśli na to będziemy tak patrzeć, to będzie nam dużo łatwiej <laughs> żyć tu i teraz. Bo również to, co się dzieje teraz na świecie, kochani, dla jednych jest to walka ego, czyli muszą udowodnić, kim są, co potrafią, a inni muszą cierpieć, ale każde cierpienie również jest nauką i nie ma procesu uzdrawiania bez zranienia, kochani. Również i planeta Ziemia nie byłaby, gdyby nie była raniona, to by się nie odnawiała. I tak samo jest u nas. Jeśli nasze serce zostanie mocno zranione, jeśli przeżyjemy największy ból, jaki człowiek przeżyć może, to później tylko <laughs> następuje proces uzdrowienia i tak jak ja zawsze mówię, poprawiamy koronę, idziemy do przodu, bo dokładnie tego od nas chce nasza dusza, jak i całe uniwersum. I przerabiając każdą tą lekcję, w pewnym momencie przerobimy wszystko i wejdziemy do nirwany, do raju, jak zwał, tak zwał, i wtedy się skończy nasza wędrówka. Ja y, mam tutaj swoją teorię, zresztą Nie będę tu mówić czym potwierdzoną, ale szczerze mówiąc, nie jedno już w swoim życiu widziałam, przeżyłam, że tak naprawdę każda planeta w tym całym wielkim kosmosie służy do czegoś innego. A planeta Ziemia jest naprawdę planetą lekcji. My tutaj mamy się uczyć, mamy doświadczać i mamy kształtować naszą duszę, kochani. Więc przyszłość wygląda pięknie, pomimo tego, w jakiej sytuacji jesteś teraz, ile już przeżyłaś czy przeżyłeś, ale przez to rozeznanie możesz tylko wchodzić pomalutku, po szczebelkach do swojego szczęścia, kochani. Nie sądzę, abym musiała coś tu jeszcze dopowiadać. Mam nadzieję, że niektórym z Was pomogło to czytanie w jakimś sensie. Dostałyście może, czy dostaliście jakiś impuls. Kochani, ja z mojej strony mogę Wam tylko i wyłącznie powiedzieć, trzymajcie się prostej linii. Przyjmujcie wszystko jako doświadczenie, jako proces uzdrawiania Waszej duszy, a na pewno wszystkie te ciężkie lekcje będą łatwiejsze do zrozumienia i do przerobienia. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do jutra. Buziaczki. Pa!